Hi guys.
Cześć!
We are continuing with the series on James.
Kontynuujemy z serią o Jakubie.
Actually, we finished the series on James.
Skończyliśmy serię Jakuba.
But I just want to make sure that we go through it a little bit more,
Ale chciałbym się upewnić, że jeszcze raz przez to przejdziemy.
because we have been preaching about it since the very beginning of the year.
Ponieważ mówimy o tym od samego początku roku.
And there's so much in this book.
I w tej księdze jest tak dużo,
So as I even go through the different talks now,
więc teraz jak będę przechodzić te różne kazania,
I'll literally just say a sentence or two about each one.
o każdym powiem zdanie albo dwa.
Please open your hearts and ask God, what is it that you want me to receive from this series, God?
Otwórzcie swoje serca i zapytajcie Boga, co On chce, żebyście od, ym, zabrali z tej serii.
And so the first talk was on joy in tough times.
Pierwsze kazanie było o radości w trudnych czasach.
It's from James one, verse one to four.
To jest z Jakuba, werset od jeden do czterech.
What a prophetic word it was for us.
Jakie słowo prorocze to było dla nas.
Joy in difficult times.
Radość w trudnych czasach.
Let's continue to rejoice in the Lord.
Kontynuujemy, kontynuujmy ym, być radośni w Panu.
Radość. And uh, the second one was by Michał, verse five to eight.
Y, drugie było y, werset pięć do ósmego przez Michała.
And he talked about wisdom.
On mówił o mądrości.
And it's one of my favorite verses in the Bible,
To jedno z moich ulubionych wersetów w Biblii,
be- because I need a lot of wisdom.
bo ja potrzebuję wiele mądrości i nie mam jej tak dużo.
<laughs> And I don't have very much. <laughs> Maybe a little bit more than I used to have.
Może trochę więcej niż miałem wcześniej.
And it, it says, if you lack wisdom, ask God to give you some wisdom.
I to mówi, jeżeli nie macie mądrości, to poproście Boga, żeby wam dał trochę.
God is not just one of the many sources of wisdom out there.
On nie jest jednym z źródeł yy, mądrości.
He is the ultimate source.
On jest najwyższym źródłem.
If you want to have wisdom, go to God.
Jeżeli chcesz mądrość, idź do Boga.
Then we spoke about verse nine to twelve of chapter one.
Potem mówiliśmy o wersetach od dziewięć do dwunastu.
And uh, it's about money.
To jest o pieniądzach.
And who's ruling who?
Kto panuje nad kim?
Is money ruling over me?
Czy pieniądze panują nade mną?
Or am I ruling over money?
Czy ja panuję nad pieniędzmi?
Are the decisions that I make in life based on money or what is what God has called me to?
Czy decyzje, które podejmuję w życiu, są yy, bazowane na pieniądzach, czy na tym, co Bóg chce?
I thank God for His provision.
Ja dziękuję Bogu za Jego yy, zaopatrzenie.
And I know that He has blessed me.
I wiem, że On mnie błogosławił.
But some of that blessing as well
Ale niektóre to, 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 to błogosławieństwo
is so that I can bless others.
jest po to, żebym ja mógł błogosławić innych.
Literally, God gives me money so I can give other people money.
Dosłownie Bóg daje mi pieniądze, żebym ja mógł dawać innym pieniądze.
The next one is Sean spoke on temptation.
Kolejne to Sean mówił o kuszeniu.
And he identified three main sources of temptation.
I on mówił o trzech głównych ym, źródłach y, kuszenia.
Źródła. Kuszenia. Eyes, body, and pride.
Oczy, ciało i pycha.
And uh, temptation comes.
I ym, kuszenie przychodzi.
And if you give it time and space,
Jeżeli dasz temu ym, miejsce i czas,
it will turn into sin.
to zamieni się w grzech.
And we have the ability to cut through that process.
My możemy przeciąć przez ten proces.
One of the best ways is to talk to God about it,
Y, jeden z najlepszych sposobów to jest y, rozmawiać o tym z Bogiem,
but also talk to friends about,
ale, ale także z przyjaciółmi,
to be a community together.
żeby mieć społeczność razem.
Then it was chapter one, verse nineteen to twenty-one.
Potem był y, rozdział pierwszy, wersety dziewiętnaście do dwudziestu jeden.
Be slow to anger.
Bądź nieskory do gniewu.
In fact, be, be quick to listen,
Szybki do słuchania,
quick to understand.
szybki do zrozumienia.
Let's be quick to listen to God.
Szybko słuchajmy Boga.
Let's be quick to listen to others,
Szybko słuchajmy innych,
but slow to speak
ale nie skorzy do mówienia,
before we actually understand.
zanim coś zrozumiemy.
And I always say this, God has given us two ears and one mouth.
Ja zawsze mówię, Bóg dał nam dwoje uszu, ale jedne usta.
Listen twice as much as you speak.
Słuchaj dwa razy tyle, ile mówisz.
Then Tomek spoke from verse twenty-two to verse twenty-seven
Potem Tomek mówił o wersetach od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego.
that we would not just listen to the word of God, we would not just hear the sound, but we would do it.
Żebyśmy nie tylko słuchali Słowa Bożego, ale także działali.
And he, he, he talked about IKEA and getting a manual on how to build a piece of furniture.
Mówił o Ikei. I jak dostajemy instrukcję o tym, jak zbudować ym, jakiś mebel.
And God has given us the Bible.
Bóg dał nam Biblię.
The Bible is an instruction manual.
Y, Biblia to są instrukcje.
It's a lens for us to be able to see things properly,
To jest obiektyw, przez który my możemy widzieć.
but it's also a mirror that shows us what's inside.
Ale to jest też lustro, które nam pokazuje, co jest w nas.
And so we need to be not only listeners, not only hear the words, but actually do them as well.
I musimy w takim razie nie tylko słuchać, ale także działać.
Otherwise, the piece of furniture is not gonna get assembled.
Inaczej ten mebel się nie zbuduje.
If you just do it, you're gonna get it wrong.
Jeśli po prostu to zrobisz, będziesz, zrobisz to źle.
If you just read it and not do it, then nothing's gonna happen.
Jeżeli tylko przeczytasz i nic nie zrobisz, to nic się nie stanie.
Then we talked about prejudice
Potem mówiliśmy o uprzedzeniu.
and that we are a new community of believers.
Że jesteśmy nową społecznością.
And sometimes we're different.
I czasami jesteśmy różni.
We're young, old,
Starzy, młodzi,
rich, poor,
bogaci, biedni.
highly educated, uneducated,
Wysoko wyedukowani, niewyedukowani.
different races.
Różnych ras.
We are black, white, Asian, and uh, anything else.
Biali, czarni, Azjaci i cała reszta.
We are brothers and sisters.
Jesteśmy braci, braćmi i siostrami.
And uh, we need to make sure that our differences do not separate us.
Musimy się y, upewnić, że nasze różnice nas nie dzielą.
That our differences enrich us.
Że one nas wzbogacają.
Then Bena spoke about faith and works.
Potem Bena mówiła o wierze i uczynkach.
And that's from verse fourteen of chapter two all the way to verse twenty-six.
To jest y, z rozdziału drugiego, wersety od czternastego do dwudziestego szóstego.
And she gave us an illustration of how faith and works is like having a boat with two paddles or two oars.
Pokazała nam ilustrację, jak ym, y, wiara i uczynki to może być y, łódka, którą płyniemy, i wiara i uczynki to są dwa różne wiosła.
And if you just have the one, you're gonna go around in a circle.
Jeżeli mamy tylko jedno, to będziemy kręcić się w kółko.
Or the other one.
Drug- albo drugie.
And f- faith causes real change of heart.
Wiara sprawia przemianę w naszym sercu.
And out of that change of heart, we do things.
Z tej przemiany w sercu robimy rzeczy.
You cannot have a change of heart which is, that is not reflected in works.
Nie możemy, ym, nasze serce nie może się zmienić bez tego, bez pokazania tego przez uczynki.
Sometimes you can have s-, somebody doing works, but they are not changing their heart.
Czasami ktoś może robić uczynki, ale ich y, serce się nie zmieniło.
We don't do them for salvation,
Nie robimy tego y, dla zbawienia,
but we do it from salvation.
ale robimy to z zbawienia.
And so there's no, there's no condemnation here, but God just changes us.
Nie ma tu potępienia, ale Bóg po prostu nas zmienia.
And then Jordan talked about taming the tongue.
Potem Jordan mówił o ym, oswojeniu języka.
God gave us speech.
Bóg dał nam mowę.
We are very unique animals.
Jesteśmy bardzo unikalni.
What a blessing.
Co za błogosławieństwo.
God gave us eyes.
Bóg dał nam oczy.
What a blessing.
Co za błogosławieństwo.
What are we using them for?
Po co je używamy?
What am I using my tongue for?
Do czego używam swój, swojego języka?
Am I using it to strengthen people?
Czy robię to, aby wzmia- wzmacniać?
To disciple?
Żeby czynić uczniami?
To bless?
Żeby błogosławić?
To encourage?
Zachęcać?
To bring comfort?
Przynosić komfort?
To bring good advice?
Przynosić yy,
Dobre porady.
dobre porady?
Or am I cutting people down?
Czy ja yy, poniżam ludzi?
Then Sean spoke from verse thirteen to eighteen of verse of chapter three.
Potem Sean mówił o wersetach trzynaście do osiemnastu rozdziału trzeciego.
And he spoke about wisdom.
On mówił o mądrości.
And there's a, there's wisdom, but there's also knowledge.
Jest yy, wiedza i jest też mądrość.
And wisdom you can tell by the fruit.
Mądrość widać przez owoce.
It takes a long time,
To zajmuje czas,
but you can see that the person made the right decisions.
ale widzimy, że człowiek popełnił właściwe decyzje.
The fear of the Lord, says the Bible, is the very beginning of wisdom.
Strach y, przed Panem jest y, początkiem y, mądrości.
That's where true power comes.
Stamtąd pochodzi prawdziwe, y, prawdziwa moc.
Out of the fear of the Lord, we have purity.
Z y, strachu przed Panem mamy czystość.
We have peace and we are gentle to others.
Mamy pokój i jesteśmy łagodni.
We are teachable.
Jesteśmy chętni do nauki.
We are merciful to other, towards others. We are honest and sincere.
Jesteśmy łaskawi, uczciwi i szczerzy wobec innych.
Knowledge, just knowledge itself, puffs up.
Wiedza nadyma.
And often that kind of attitude pushes people away.
I często to odpycha innych.
Wisdom is a humble attitude towards God and others.
Mądrość y, daje pokorę y, wobec Boga i innych.
And it attracts.
I ona przyciąga.
It actually attracts others and it attracts God.
Ona przyciąga innych, ale też samego Boga.
God opposes the proud, yeah, but he gives grace to the humble, Kirsten said in the next talk.
Bóg y, jest przeci- przeciwko ym, dumnym, ale daje łaskę y, pokornym. Tak Kirsten mówi w swoim kolejnym kazaniu.
And but that verse was, uh, that's chapter four, verse one to six.
To jest rozdział czwarty od jeden do sześciu.
But that it, she that's a lot of uh, talking about sin again.
I to jest dużo mówienia o grzechu.
About the desires which we, we covet, we want.
O naszych pożądaniach.
We, and that causes conflict and often separation.
I to sprawia konflikt i bardzo często oddzielenie.
Sometimes we really want something we're not getting,
Bardzo często chcemy coś, czego nie otrzymujemy,
so we start taking it for ourselves.
więc zaczynamy brać to sami dla siebie.
We fall into conflict with others,
Wpadamy w, konk- w konflikt z innymi, z ludźmi, z Bogiem.
with people, and with God, and it leads to separation.
I to mm, prowadzi do oddzielenia.
We separate ourselves from people.
Oddzielamy się od ludzi.
We separate ourselves from God.
Oddzielamy się od Pana Boga.
God opposes the proud,
Pan Bóg jest przeciwko dumnym,
but he gives grace to the humble.
ale daje swoją łaskę ym, pokornym.
And then Tomek took us through chapter four, verse seven to ten.
Potem Tomek mówił o ym, rozdziale czwartym od siedem do dziesięciu.
And that, that, that fragment, uh, that, that piece opens up with, submit yourself to God
Ten y, fragment otwiera się tym, że mówi podporządku, porządku, podporządkujcie się Bogu
and resist the devil.
i przeciwstawiajcie się diabłu.
So submit to God,
Podporządkowujcie się Bogu, przeciwstawiajcie się diabłu.
resist the devil. Now this is a very interesting thing because a lot of people in the world nowadays, they give in to the devil and resist God.
To jest bardzo ciekawa rzecz, bo w dzisiejszych czasach bardzo wiele osób podporządkuje się diabłu, a przeciwstawiają się Bogu.
I hope that's not you.
Mam nadzieję, że to nie ty.
We need to draw near to God and then he will draw near to us.
Musimy się przybliżać do Boga, a On się przybliży do nas.
Reject sin.
Odrzucić grzech.
Sin brings death.
Grzech przynosi śmierć.
And we need to humble ourselves before God.
Musimy się uniżyć przed Panem Bogiem.
And he will lift us up.
A On nas y, uniesie.
And then Jordan talked about judging others.
Potem Jordan mówił o sądzeniu innych.
And that was v-, uh, chapter four, verse eleven to twelve.
To był rozdział czwarty od jedenastu do dwunastu.
And, uh, we are on a journey.
Wszyscy jesteśmy na drodze duchowej.
We, we growing.
Rośniemy.
We were somewhere, now we're somewhere else, hopefully further along.
Byliśmy gdzieś, teraz jesteśmy w innym miejscu.
You know, it's easy to judge people for what they don't have.
Łatwo jest osądzać ludzi za to, czego nie mają.
It's much more difficult to help them to get to a better place.
O wiele trudniej jest pomóc im dojść do lepszego miejsca.
In fact, it's very easy to criticize anything and anyone.
Bardzo łatwo jest krytykować każdego.
It's much more difficult to build something constructive.
O wiele y, trudniej jest kogoś podbudować.
But so we are, let's remember this before we judge anyone.
Więc zapamiętajmy to, zanim kogokolwiek potępimy.
We are all made in the image of God.
Wszyscy jesteśmy stworzeni na obraz Boga.
Jesus died for your brother and your sister.
Jezus umarł za twojego brata i twoją siostrę.
And then Sean talked about making plans.
Potem y, Sean mówił o robieniu planów.
And that's uh, chapter four, verse thirteen to seventeen.
Rozdział czwarty, trzynaście do siedemnastu.
In the Lord's Prayer,
W ym, Ojcze Nasz,
Ojcze nasz, it says, let your will be done on earth as it is in heaven, God.
tam to mówi, y, niech twoja wola dzieje się w niebie, tak i na ziemi.
Wow.
Wow.
Let what happens in heaven happen on earth.
Niech to, co się dzieje w niebie, dzieje się też na ziemi.
And he showed how in that particular passage, the person who's making the plans,
I on pokazał, jak w tym fragmencie osoba, która robi plany,
which has been criticized by uh, James,
która jest y, kry- krytykowana przez Jakuba,
this person is not considering God in making plans.
ta osoba nie myśli o Bogu, gdy robi te plany.
He's saying, oh, today or tomorrow I'll do this. You know, he's the manager of his own time.
Mówi sobie, a zrobię to dzisiaj albo jutro, jest menadżerem własnego czasu.
He'll say, he's saying, oh, I'll go to such a city or such a place, you know, consi- completely deciding himself where he's gonna be.
Mówi, poje-, pojedę do tego miejsca albo do tego innego miasta, sam decyduję, gdzie będzie.
And I will do this and this and that.
I zrobię to i tamto.
So all the activities are, pl- are also out of God's hands.
Więc wszystko, co on robi, jest, yy, nie ma w związku z Bogiem.
Who decides?
Kto decyduje?
Who decides about the time
Kto decyduje o mie- y, czasie w twoim życiu?
in your life? Who decides about the place where you should be?
Kto decyduje o miejscu, gdzie powinieneś być?
Who decides what we should be doing?
Kto decyduje, co powinniśmy robić?
Are we asking God?
Czy pytamy o to Boga?
Making the big decisions with God.
Robiąc te wielkie decyzje razem z Bogiem.
And then Benna talked about patience.
Potem Bena mówiła o cierpliwości.
And oh boy, did she give it a self-revealing title.
I czy ona nie dała y, samo y,
Otwartego tytułu.
otwartego tytułu?
She said, what to do when patience does not come naturally.
Powiedziała, co robić, gdy cierpliwość nie jest dla nas naturalna.
Yes, we agree, Benna.
Tak, zgadzamy się, Bena.
We have the same problem.
Mamy ten sam problem.
Well, it's clear that people have been struggling with the same problem for thousands of years, so we're not alone.
To, to jest jasne, że ludzie zmagają się z cierpliwością przez tysiące lat, więc nie jesteśmy w tym sami.
<laughs> Patience is sometimes called long suffering.
Cierpliwość czasami nazywa się wytrzymałość albo długotrwałość.
It means that you are lasting in, for a long time, you are enduring suffering.
To znaczy, że przez bardzo długi czas wytrzymujesz cierpienie.
And sometimes we want, just want to take things into our own hands.
Czasami chcemy wziąć coś we własne ręce.
Especially when it comes to maybe something not being done to us which shouldn't have been done.
Szczególnie gdy to jest coś, co się stało nam, co nie powinno było się stać.
I've experienced that at work sometimes.
Mnie się to zdarzyło w pracy,
I've experienced it in the ministry.
w służbie,
I experienced it with friendship.
w znajomościach.
I, I, yeah, everybody does, I think, you know.
Myślę, że każdy to przechodzi.
And God says this: vengeance belongs to me.
A Bóg mówi tak. Zemsta należy do mnie.
God has perfect justice.
Bóg ma y, idealną sprawiedliwość.
We don't have perfection.
My nie, nie jesteśmy idealni.
He knows best.
On wie najlepiej.
And then talk, Kirsten talked about truthfulness.
Potem mm, Kirsten mówiła o y, wiarygodności.
Yeah, reliability. Yeah.
Wiarygodności.
Can you be trusted?
Czy można tobie zaufać?
Oh, of course you say I can be trusted.
Oczywiście mówisz. Oczywiście, że mogę.
Really?
Naprawdę?
With what you say?
Z tym, co mówisz?
With what you post on Facebook and other places?
Z tym, co piszesz na Facebooku i w innych miejscach?
With your decisions about life?
Ze swoimi decyzjami w życiu?
Why can you be trusted?
Dlaczego jesteś godzien zaufania?
And uh, it's an interesting thing, you know, let your yes be yes, let your no be no.
I to jest ciekawa rzecz. Niech wasze tak znaczy tak, a wasze nie, nie.
How do you make decisions?
Jak podejmować decyzje?
A big question. Okay, then the next talk
Duże pytanie. Kolejne. Mm.
was um, about, from, uh, it was from uh, chapter five, verse thirteen to eighteen.
Było rozdziału piątego trzynaście do osiemnaście.
And uh, I had the privilege of speaking about just praying for each other.
I ja mogłem mówić o po prostu modlenie się o siebie nawzajem.
Oh, my friends, we need it so much.
My tak bardzo tego potrzebujemy.
We need to pray for our government.
Musimy się modlić o nasz rząd.
We need to pray for our unsaved friends.
Musimy się modlić o naszych niezbawionych przyjaciół.
We need to pray for each other.
Musimy się modlić o siebie nawzajem.
We need to pray for Christ to come back again soon.
O to, żeby Chrystus wkrótce powrócił,
But not before all your friends are saved.
ale nie zanim wszyscy nasi przyjaciele się nawrócą.
Let's help each other through prayer.
Pomagajmy sobie nawzajem przez modlitwę.
Even today, ask somebody, hey, can I pray for you? What can I pray for you?
Nawet dzisiaj zapytaj kogoś, o co mogę się dla ciebie modlić.
Or just pray for them, and then as God gives you a verse, send it to them.
Albo po prostu się o nich módlcie i gdy Bóg da wam werset, wyślijcie.
Just do it.
Po prostu to zróbcie.
You'll build community,
Zbudujecie społeczność, ale jest moc w modlitwie.
but there's power in prayer. We can't move international circumstances,
My nie możemy zmieniać okoliczności międzynarodowych, ale Bóg może.
but God can, and we can ask Him to do it.
I mo- my możemy Go poprosić, aby to zrobił.
And then I also spoke about healing.
Potem mówiłem o uzdrowieniu.
Healing with and praying for healing with faith and perseverance.
Yy, modlitwa o uzdrowienie przez wytrwałość.
And sometimes it takes a long time
I czasami to zajmuje bardzo długi czas, zanim widzimy uzdrowienie.
before we see healing. And, and uh, we can get discouraged along the way.
I możemy czuć się ym, zniechęceni,
But actually,
ale tak naprawdę
your real faith is shown by how long you keep doing it for. <laughs>
wasza prawdziwa wiara jest pokazana przez to, jak długo to robicie.
Do you really believe it?
Czy naprawdę w to wierzycie?
Well, just do it.
To po prostu to zróbcie.
And then let's just carry on and be open to God using us in whatever way He wants to through our spiritual gifts.
Więc kontynuujmy i bądźmy otwarci na to, że Bóg nas wykorzysta w jakikolwiek On chce, sposób On chce.
And in uh, First Corinthians twelve, verse thirty-one,
W pierwszym Koryntian dwanaście, werset trzydziesty pierwszy
it says that we should eagerly desire spiritual gifts.
jest napisane, że y, powinniśmy y, chcieć, y, bardzo chcieć y, darów duchowych.
Bardzo chcieć, ja. Dary duchowe. Mm-hmm. Very good. And then, uh, and then finally, the last talk was by Michał.
Ostatnie kazanie było przez Michała.
And it was a wonderful way to finish the letter,
To był wspaniały sposób, żeby zakończyć ten list,
because James talks about caring for each other.
bo Jakub mówi o dbaniu o siebie.
And uh, normally writers sign off and say, take care, or, you know, blessings.
I często y, ci autorzy y, kończąc mówią dbajcie o siebie albo błogosławieństwa.
And then, and then he says, yeah, care for each other.
On mówi dbajcie o siebie.
<laughs> Care for your brother.
Dbaj o swojego brata.
If somebody goes down the wrong route,
Jeżeli ktoś idzie, zaczyna iść złą drogą,
help him to bring him back onto the right road.
pomóż mu, żeby on wrócił na tą właściwą ścieżkę.
If that person is lost,
Jeżeli ta osoba jest zagubiona, nie wie, gdzie idzie.
they don't know where they're going. Go and help.
Idź i pomóż.
Don't just leave people to, you know, to, to, to go and wander off a cliff.
Nie, zos- nie zostawiaj ich, żeby oni potem spadli z, w przepaść.
And we are to be a shining example what it's like to live together with other people in community.
Powinniśmy być świecącym przykładem tego, jak to jest żyć y, z ludźmi w społeczności.
And so it's a wonderful way to finish.
To jest wspaniały sposób, żeby zakończyć.
I don't know, but I feel very motivated again to read the whole of James.
Nie wiem jak wy, ale ja czuję teraz ogromną motywację, żeby znowu przeczytać cały list Jakuba.
Let's pray.
Pomódlmy się.
Jesus, we thank you for this incredible letter.
Jezu, dziękujemy Ci za ten niesamowity list.
Jesus, I thank you that your will is that we be changed to be more like you.
Dziękuję Ci, że Twoją wolą jest to, żebyśmy się zmienili, żebyśmy byli bardziej podobni do Ciebie.
We open our hearts to you, Jesus.
Otwieramy nasze serce do Ciebie, Panie Jezu.
We open our spirits to you, Jesus.
Otwieramy ym, naszego ducha.
We open our minds.
Otwieramy ym, nasz umysł.
We open our lives.
Otwieramy nasze życia.
Have your way.
Niech Twoja wola się stanie.
Next time I see you,
Następnym razem, jak Was zobaczę,
I'm very confident that you will be acting perfectly according to what James says.
ym, jestem pewny tego, że wszyscy będziemy się zachowywać y, tak, jak mówi Jakub.
Bless you guys.
Błogosławię Was.
Thank you, Kayla.